Cześć! Z tej strony Piotrek Kamiński, trener personalny SuViBox. Na naszym kanale pojawił się już film z ulubioną partią treningową kobiet, dlatego dzisiaj przygotowaliśmy ulubioną partię treningową dla mężczyzn. Zapraszamy serdecznie na kolejny odcinek. Trzy niesłychanie skuteczne ćwiczenia na bicepsy według SuViBox. Uginanie łokci z sztangą prostą. W pozycji początkowej trzymamy spięty brzuch, tak by wyeliminować bujanie tułowiem. Z wydechem uginamy łokcie, natomiast staramy się nie zarzucać sztangi na siebie. Na dole pilnujemy z kolei, by łokci do końca nie prostować. Z wydechem sztanga idzie w górę, następnie powoli w dół. Sztangę łapiemy na szerokość barków albo trochę szerzej. Pilnujemy, by nie opierać łokci o brzuch. Uginanie łokci na ławce pod kątem sześćdziesięciu stopni z hantlami z supinacją. W tym ćwiczeniu pamiętajmy, by brzuch był aktywny, czyli napięty, a łopatki lekko ściągnięte. W pozycji początkowej ramiona są skierowane pionowo w dół, w chwycie neutralnym. Następnie z wydechem zginamy łokcie z jednoczesną rotacją nadgarstka. Na górze, czyli pod koniec ruchu, pilnujemy, by te łokcie były cały czas skierowane lekko do tyłu, a tak naprawdę pionowo w dół. Następnie opuszczając hantle, pilnujemy, by łokcia do końca nie wyprostować. Staramy się nie bujać ramionami. Uginanie łokci z sztangą łamaną, leżąc na ławce pod kątem trzydziestu stopni. W pozycji początkowej sztanga i ramiona skierowane są w dół i delikatnie do przodu. Z wydechem uginamy mocno sztangę, tak by poprowadzić ją aż do czoła. Następnie wracając sztangą pilnujemy, by nie prostować do końca łokci. Sztangę łapiemy na szerokość barków albo trochę szerzej. By być z nami na bieżąco, zasubskrybujcie nasz kanał. Jeśli jest jakieś ćwiczenie, które chcecie, byśmy omówili, dajcie nam znać w komentarzach. By nie przegapić żadnego odcinka, kliknijcie w dzwoneczek. Jeśli jest jakieś ćwiczenie na bicepsy, które chcielibyście, byśmy dla Was je omówili, jeszcze raz.